Yo, siemanko, z tej strony Kapower, dziś jesteśmy w filmie na kanale, zostawcie taki piękny czerwony przycisk, jak widzicie na ekranie, zostaw tam na dole i do mojego kanału, bo filmy są codziennie, bo robię daily przez 365 dni. I ogółem za niedługo już będzie GTA, spokojnie, no, jak komputer będę miał. No i dzisiaj jesteśmy w Minecraft Więzienie. Minecraft Więzienie, dawno nie było. Seria Minecraft Więzienie. Klikamy. Nie wiem, czy już jej miesiąc, nie, miesiąc, nie. I słuchajcie, już jesteśmy na dobrej drodze, bo wtedy daily nawet tak długo nie robiliśmy. Nie no, dopiero tydzień, to tam nie ma co się podniecać. Ale jak zrobimy 365 dni, może ja nawet więcej zrobię daily, to będę w ogóle szoku, że zrobiłem daily. Jak wiecie, już niektórzy youtuberzy wypadli z daily, niektórzy zakończyli, a ja lecę z daily. <laughs> Hehehe. No. Kurde, jak pada. Ja chcę TikToki nagrać, kurde, deszcz przestań padać. O, już włosy. No. <clears throat> No. Dobra. No i dzisiaj mamy Lambo. Co ja robię pod bankiem? Oto nasz stan konta. Będziemy musieli wziąć pożyczkę na 500 000. Halo, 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 halo. Halo, halo, chcę pożyczyć pożyczkę. Halo, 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 halo. Właśnie to ten typ. No i dobra, mamy 500 000. Za te 500 000 będziemy mogli otworzyć jakiś biznes, bo już warsztat za niedługo otwieramy. I jest nasze piękne Lambo Bambo. I właśnie dzisiaj tym Lambo będziemy musieli jechać do naszej starej wioski. Pamiętacie tę wioskę? Będziemy musieli tam wrócić. Tym Lambo pojedziemy. No i widzimy się już na miejscu. No i widzimy się już za chwilę. No i dojechaliśmy cali i zdrowi. I przez to, że mam mokry ekran, bo pada, no to trochę mi laguje Minecrafta. No i dobra. No, nie będzie wyrzucać ze samochodu. No i dobra, jedziemy, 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 bo mamy 500 000 i zostajemy do kolejnego odcinka właśnie tutaj, no w tej wiosce, bo tutaj musimy sprzedać nasz dom. Dom będziemy sprzedawać za jakieś 200 tysięcy, coś koło tego, bo tam jeszcze kamery za 10 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. No i widzimy się już za chwilę. No. <gasps> No way! No way! Halo! No way! No way! No way!
No to pięknie. Utopiliśmy samochód z wypożyczalni. Przypominam, że 500 000 straciłem, bo tyle ten samochód jest wart. Nie, nie odzywam się do końca odcinka. Idziemy do naszego domu. Zawiesił mi się ekran. I utopiłem samochód. <gasps> Jeszcze godzina, o kurde. Dobra. A więc dzięki za oglądanie tego filmu. No ja już nie mam pytań, już mi się nie chce kontynuować tego odcinka jak utopiłem Lambo. Otworzyłem nowy kanał, jutro wam podam. Trzymajcie się.